Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy odwzorowywać outfit, właściwie outfity Sabriny Carpenter. Mam przygotowane zdjęcie i będziemy robić pierwszą stylówkę. Dobra, będę trochę nie w temacie dzisiaj. Uuu, ile tu pieniążków leży. Dobra. Eee, ta sukienka będzie dość wymagająca, więc dobrze, że wpadłam e, całkowicie od początku. Muszę znaleźć jakiś taki topik, który byłby odpowiedni, jakiś taki z dziurką, może ten. Eee, o, czekaj, a może z tym sercem? Poczekaj, może wymyślę coś takiego. A dobra, muszę zrobić kolor skóry, bo może to serce, jakby się dało to serce zmienić kolor, ale nawet nie trzeba. Ale zobaczymy. Ona jest taka trochę opalona. Może tak. Eee, I jakbym teraz zmieniła kolor na taki jasno-żółty. A poczekajcie, może z palety będzie mi łatwiej. Taki. Właściwie to jest taki trochę złoty. A jakbym wzięła ten pattern taki złoty? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Gdzieś tu on był, bo ostatnio go używałam. Pamiętacie? Zresztą polecam wam poprzednie odcinki. O! To jest chyba coś takiego. Tylko teraz to totalnie nie pasuje. Ale zobaczmy, na jaki kolor to mogłabym zmienić. O, to też teraz dobrze zrobiłam. Taki nie, taki nie, taki kolor skóry jakbym dała. Oj, oj, oj. Ja strasznie nie umiem kolorów skóry dobierać. Jeżeli macie na to jakiś patent, to dajcie mi znać, bo jak ja wybieram to tak randomowo... O, ej! Udało się. Udało się! Pierwszy raz! Dobra, to teraz potrzebuję jakąś taką spódniczkę, tylko teraz skąd ją wezmę? To musi być jakaś taka... To jest tylko taka, jakby taki szalik na biodra, coś takiego. Dobra, nie wiem, jakie ona ma buty, więc od razu zawczasu wezmę sobie buty i wezmę je też na takie złote. Nie wiem, jakie ona miała tam, bo nie mam tego na zdjęciu. Oj, one nie wyglądają na taki kolor. No dobra, ale zostawimy. Um, I coś muszę poszukać takiego... O nie, szkoda, że... A, to, jest spódni... to nie jest nawet spódniczka. E, czy to jest spódniczka? Nie. Chyba na V I P-ach coś takiego będzie na, do narzucenia, co nie? Eee, zobaczmy. Coś ostatnio brałam takiego. Stąd na sto procent. O, tutaj, tutaj, tutaj. O, to! Ej, ale ona nie ma gołego brzucha. Dobra, czekajcie, muszę iść najpierw, e, muszę iść najpierw zrobić włosy, bo za długo mi znów zejdzie. I ona ma takie... Nie, to nie takie, bo mi zawsze włosy... A, w ogóle kupiłam sobie te. Kupiłam sobie, kochani, w końcu... E... To nie jest taka grzywka. Makijaże, więc dzisiaj, nie, dzisiaj nie będzie za mało czasu, więc pewnie makijaże dzisiaj nie przetestuję, e, ale e, no, na następnej rozgrywce. Ej, gdzie tu jest taka grzywka podobna do niej? Nie. Dwie minuty, a jeszcze bym chciała jakoś ten ogarnąć, żeby miała też e, bez gołego brzucha. A, bo grzywki są tu, Boże. E, jaki to jest kolor? Myślicie, że tak? Dobra, jeszcze zobaczę jakieś inne, może grzywki będą lepsze, podobne bardziej. Taka?
Tak, ona ma taką na bok. Tylko muszę wybrać kolorek. O! Jest, super. Czy to jest dobry odcień włosów? Dobra, ale myślę, że to jest git. A, makijaż, bo została mi minutka. Yy, dobra, możemy przetestować szybki makijaż jakiś. O, ona takie ma słodkie oczka, słodkie usteczka. I jakoś gdzieś tu też da się zrobić. Nosek? Eee, i to, oj, nie, to można albo to, albo to. Dobra, nie mam czasu na to, ale zrobimy z nosem. Eee, I teraz jakoś chcę spróbować, e, żeby przedłużyć... Czy to będzie dobre? Nie, to nie będzie dobre. Aj, to nie będzie dobre. Muszę, muszę coś, co ma wycięcie. Ale czy coś takiego jest w ogóle? Jakiś taki... Właściwie to potrzebowałabym tylko gorset. A to? Ty, no to nie będzie chyba dobre. O, dobra, ej, to wygląda całkiem nieźle. Mogłoby być lepiej. O, dobra, mikrofon, mikrofon. Yy, widziałam ostatnio gdzieś mikrofon, nawet ktoś mi napisał w komentarzu, że mikrofon jest chyba tutaj. Dobra, jest. Boże, dwanaście sekund. Dobra, może być, co? Chociaż to serce mogło być lepsze, ale nie wiem, jak to zrobić, żeby było lepsze. Musiałabym jakiś taki gorset pod y, biustem taki. No ale to też jest chyba okej, co? Nie zrobiłam paznokci. A ona tu widzę ma French manicure. O, ale słodko! Nawet nie wiem, jaki temat był, kochani. Nie zwróciłam uwagi. A, spring break. To jestem totalnie nie w temacie. Eee, temat tutaj ocenię na piątkę, bo bardzo mi się podoba ta stylizacja. Chociaż buty mogłyby być w lepszym kolorze, bo średnio on pasuje. Eee, ale ogólnie ładnie. To średnie, wygląda jak niedokończone. Więc ocenię na dwa. Eee, no bo to taki spring break, mm, te spodnie, te klapki, tak jakby, coś tak jakby nie, niedopracowane, coś tak mi się wydaje. Eee, to fajne, choć tutaj bym powiedziała, że to jest takie bardziej letnie, z tym kokosem szczególnie, trochę mylące, więc ocenię na trzy. Eee, te szpileczki, to nie jest ten klimat. Mi się wydaje, że klimat jest taki, jakby iść do jakiegoś, na jakiś event i temat był właśnie jakiś taki plażowy, może nie plażowy. E, no nie, jak ten znów wygra, no to będzie lipa, nie? Oceniam na jeden. E, to jako spring break, mm, właśnie to mi się kojarzy z takim cottagecore bardziej. To takie w sumie po prostu cute outfit, nie? Ej, ta grzywka wygląda lepiej! A nie, do Sabriny w sumie nie. Sabrina ma bardziej tak na bok, więc w sumie nie. Ona ma tak jakby wywinięte. No. Bo widzę, że wszyscy używają tej narzutki. Ten fajny taki właśnie trochę cottagecore, ale dam na cztery, bo jest gorszy, albo nawet na trzy, bo jest gorszy niż ten pierwszy. No ciekawe, jak mnie ocenią, gdzie jestem w ogóle niezwiązana z tematem. Oj, idę. Idę, gwiazda. Ej, no co, całkiem nieźle, nie? Chyba... O, w takiej pozycji mogę. Super, super. Bardzo fajnie mi wyszło. Uważam, że to jest chyba najlepszy outfit, jaki odwzorowałam. Najlepiej mi wyszedł. W ogóle jestem w szoku, że to serce mi jako tako wyszło. Choć pewnie macie jakieś wskazówki na to. To nie, to nie. To jest w ogóle... Jeszcze te rękawki to bardziej takie Winter, a nie spring, więc y, bardziej na, wiecie, pod choinkę może. Wiem, że niektórzy lubią, chociaż ja wam powiem, że ja nie lubię takiego stylu, e, jak się przebierają na... No wiadomo, nie wygrałam, ale ta trzecie miejsce to lipa, że tu mogłam być na przykład ja, ale jak zwykle trollow- trolują. I moje ósme miejsce. No dobra, nieważne, lecimy z kolejnym outfitem, moi drodzy. Um, ej, powiem wam teraz, że fatalnie wygląda ta grzywka z boku tutaj. Ona nie jest w ogóle połączona z resztą włosów. I jest w ogóle w innym kolorze! Co ja najlepszego zrobiłam? No nie dziwię się, teraz się nie dziwię. Chociaż nie, no jeśli zgodne z tematem, to by mi ten, to by mi pewnie i tak nie dali wygrać. Ale jestem ciekawa, jak to zrobić lepsze. Jakoś na pewno da się serce zrobić takie całkowite. No dobra, lecimy dalej. Kolejna stylizacja. E, muszę ją e, rozebrać. Do tego nie będę potrzebowała. Te włosy nie. Wy, zmienimy sobie na inne. E, może znajdziemy lepszą opcję na włosy. Twarz zostawię już tę samą. Ale wydaje mi się, że włosy możemy zrobić lepsze. No nie, chyba grzywka to tylko ta zostaje. Tylko po prostu tym razem dobiorę identyczny kolor e, do całych włosów. A nie jak przed chwilą. Ej, a może bym trochę bardziej zrobiła widoczny ten kolor? Jezu, co tu się stało? Oj. Nie no, nie no dobra, cofam. Dlaczego ja tak kombinuję bez potrzeby? E, I wtedy włosy do tego... O, ona ma tutaj takie falowane tym razem. O, te są lepsze. Tylko muszę kolorek y, ten sam dać. O, dobra, te są lepsze. Ym, I teraz słuchajcie, ja w ogóle jestem w szoku. W ogóle stąd wziął mi się pomysł, bo e, widziałam, gdzieś mi się pokazało na Instagramie e, zdjęcie z Sabriny, która ma ubraną sukienkę, dosłownie tą, czy tę sukienkę. Ja w ogóle nie muszę tutaj zmieniać koloru, więc właściwie ta stylizacja jest praktycznie gotowa. A teraz możemy skupić się na detalach takich jak... Eee, w ogóle, no nie potrzeba butów, ale już ubiorę, jak już mam czas. Dobra, ale wybierzmy, bo ona ma tutaj jakąś taką biżuterię. Eee, ona ma coś takiego ubrane, tylko nie ma czerwonego e, koloru, tylko po prostu srebrny. E, więc... Oj, nieładne, teraz to zmieniłam. Ty, ale to białe teraz wygląda. Nie no, to, to chyba taki jest srebrny, nie? O, coś takiego. Ehm... Nie wiem, czy ten kolor jej włosów jest dobry, czy nie powinien być bardziej taki żółtawy, ale wydaje mi się, że to jest super. Bransoletka, bo teraz mamy takie, na takie rzeczy czas. Nigdy na takie rzeczy nie mam czasu, a teraz w końcu mam. E, tutaj nie ma żadnej bransoletki. E, w ogóle mikrofon też zmieniłabym kolor na taki elegancki. E, szkoda, że ona nie ma żadnych rękawiczek, bo mogłabym tutaj ubrać, no ale chciałabym całkowicie odwzorować. O, mogę sobie teraz pozbierać pieniążki. Widzicie, na wszystko mam czas teraz. <gasps> Oj, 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 ile tutaj złotych leży. Fajnie, fajnie. E, szpileczki możemy jakieś wziąć. E, może takie. Myślę, że to takie w stylu Sabriny na platformie, bo ona też widziałam, że jest niziutka. Taki słodziak. E, nie wiem, czy słuchacie Sabriny piosenek. Mi się podobają. Słucham sobie czasem. O! Taką bransoletkę ma. Super.
Um, co tu jeszcze by jej dać? Ty? E, paznokcie białe. No i to by było w sumie na tyle. I pójdę pozbierać pieniążki i tyle. E, białe. Takie. No. A pierścionki też można w ogóle wziąć? Boże, pierścionki, nigdy na takie rzeczy nie miałam czasu. Ej, ale ta bransoletka wygląda na zbyt kolorową. Teraz sobie to uświadomiłam. Muszę ją zrobić białą całkowicie. Znaczy białą, no srebrną, taką szarą, nie? Eee, czy coś jeszcze ona powinna? No wydaje mi się, że to już jest gotowy outfit. No jestem przekonana, że ta sukienka jest inspirowana nią, bo wątpię, że ona się zainspirowała e, sukienką z Dress to Impress. A kto wie, może ona faktycznie gra Dress to Impress. O, nie wiem, czy to nie byłoby lepsze do tego wycięcia se- To by było lepsze do wycięcia serduszkowego, kochani. Chyba. Następnym razem. Albo innym razem. Nie wiem, czy będę kiedykolwiek jeszcze robiła tę stylizację. Więc no, dobra. Mogę teraz pozbierać sobie pieniążki, bo właściwie już wszystko mamy. O, jeszcze mogę szybciej chodzić. Ej, pamiętacie, jak tutaj niedawno jeszcze na środku był taki stół z rzeczami dodatkowymi? Teraz już ich nie ma. Już nawet nie pamiętam, co tam było, bo to była moja początkowa faza grania, więc jeszcze tak nie miałam, nie byłam obyta z rzeczami. Teraz powoli coraz bardziej kumam, gdzie co leży, wiecie? Ale nadal jeszcze jestem zagubiona, bo ja w ogóle tak w życiu nie mam orientacji w terenie. Nie wiem, czy wy macie. Ja nie mam orientacji w terenie i zawsze po prostu się gubię. Zawsze. E, więc w każdą jakąkolwiek grę gram, to zawsze po prostu mam problem z kierunkami i z zapamiętaniem, co gdzie leżało. Ale wiecie, co jest najlepsze? W domu za to pamiętam wszystko, co gdzie leżało, nie? Wszystko. Dobra, pierścionków nie ma, więc nieważne. O, tu jest ten koszyczek, tu jest ten cottagecore, ale super. Będę musiała któregoś dnia sprawdzić. Dobra, to jest pool party. Boże, dopiero zauważyłam temat. To jest totalnie nie pool party. Moja stylizacja, więc na pewno nie wygram, ale świetnie jest odwzorowane. Uważam, że najlepiej. Najlepiej ze wszystkich, e, jakie odwzorowywałam dotychczas. No, podoba mi się bardzo. No i zaczynamy. Nie no. Pool party tutaj jest idealne. Moje niestety, albo nie. Damy na cztery, bo buty takie sobie, jak na pool party. Kto by poszedł w platformach? Przecież można się łatwo przewrócić. O, to już prędzej takie klapeczki. Tak, to już prędzej. Dajmy tutaj... A, dajmy czwóreczkę albo trójkę. Może można by było więcej detali, choć nie wiem, bo nigdy nie robiłam na pool party jeszcze. Tutaj fajnie wszystko przygotowane, bo jest nawet siateczka do schowania rzeczy, yy, klapeczki. No powiem wam, że to dam na czwórkę, bo tutaj jest fajnie. Faktycznie na plaży zawsze się bierze taką materiałową y, siateczkę, bo można tam sobie wszystko schować, jakieś, wiecie, rzeczy na zmianę, więc tak, tutaj jest faktycznie, ale nie wiem, kto ma taką ładną fryzurę na, na tym, na plaży. Zwykle na plaży fryzura niestety opada. To na pool party, no może być, może być. Bardziej tak powiedziałabym, no na taką im, w sumie imprezę basenową, no. Ale taką bardziej dyskotekową chyba, tak mi się wydaje. Jestem ja, Sabrina Carpenter. Ka Sabrina Carpenter. Tak to się chyba mówi. No, kochani, ja wam zaśpiewam na waszym pool party. Co wy? Zobaczcie, jak tutaj mogę wam... Oj, mogę wam tutaj e, zaśpiewać ładnie. Chyba że będą tutaj fani Sabriny. Tutaj ktoś zapomniał butów i oczu. Damy jeden. <gasps> Ależ jestem niemiła. Po prostu jest outfit niekompletny. Więc jest jak jest. Dobra, powiem wam tak, gdyby nie te buty, by było max. Ale czwóreczka. Ale tutaj jest yy, No chyba, chyba najlepiej ze wszystkich ogarnięte. Fajnie, kreatywnie, podoba mi się. No, tutaj coś nie poszło. Tutaj coś nie poszło, choć może, może aż tak źle to nie wygląda. Dobra, dam trójkę. No i nie wygrałam, ale nie jestem zaskoczona, bo jednak robię niezgodne z tematem. Ósme miejsce. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Nieważne, że nie wygraliśmy. E, dajcie mi znać, jaka jest wasza ocena mojej stylizacji. Czy faktycznie udało mi się odwzorować? Mi się wydaje, że ładnie mi wyszło. Więc dajcie znać w komentarzu, jeżeli uważacie inaczej, czy jeżeli uważacie tak samo jak ja, dajcie mi znać, bo w tym odcinku niezbyt liczyły się oceny e, ludzi, no bo jednak nie robiłam zgodnie z tematem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Mamy już prawie tysiąc subskrypcji, więc moi drodzy, zauważyłam, że oglądacie, a nie subskrybujecie. Chyba mam dwadzieścia procent to są subskrybujący, więc jeżeli byście zostawili subika, bym była bardzo szczęśliwa. Dziękuję wam za oglądanie i za to, że jesteście papatki.